No cześć, cześć, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie w cotygodniowym uzupełnianiu tych mroczniejszych trochę wyzwań. Jak widzicie, dodałam sobie tutaj tą okładkę od Eweliny, Progres nie perfekcja, dlatego że jak najbardziej utożsamiam się z tym zdaniem, dlatego że nawet najmniejsze kwoty będą już czymś wielkim, najmniejsze kwoty zaoszczędzone. Tak sobie dzisiaj patrzę na to wyzwanie. Pieniędzy może nie jest zbyt wiele, ale zobaczmy sobie może, co kryje się pod tą zdrapką tutaj na samej górze. Kra! dziesięć złotych. O Jezu, świetne, doskonałe. O, super, rozbawiło mnie to. To jeszcze tą drugą muszę. Czy ten drugi też będzie kra? Tak. osiem złotych. O Jezu, ale jaja. Słuchajcie, to kruki na razie nam y, każą odłożyć osiemnaście złotych. One ze sobą rozmawiają, nie? Doskonałe. Y, dobrze. To skoro osiemnaście, jak tu u pana? W końcu, słuchajcie, y, odczarujemy tego człowieka i damy tu dwanaście. Jaką to nam sumę daje? trzydzieści, tak! Tylko tydzień temu było pięćdziesiąt. No ale tutaj muszą być trzydziestki, nie? Tu się po prostu nie da inaczej. sto siedemdziesiąt. Nie no, po prostu kra, załatwiło mnie to. Dobre, świetne. Słuchajcie, gdybym się nie bała, że obudzę dzieci, to pewnie tutaj tak bym parsknęła śmiechem. A to przecież poważne wyzwania są. To jest przecież poważny kanał budżetowy. Mhm, tak. Poważny. To nie o powagę chodzi. Po co ja sobie to zamknęłam? Dobra. Te wszystkie kolorowe, sweetaśne dodatki, nie? I tu ona o powadze mówi. Eee, co my tu mamy? dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy tu wrzucimy dzisiaj. Skoro tam mieliśmy dwie zdrapeczki, to może i tutaj po prostu dwie zdrapki. Tylko pytanie, czy one mnie nie, wiecie, nie rozniosą. Na razie nie, no bo tu jest dziewięć złotych. Dobra. I tu jedenaście. Doskonale. dwadzieścia złotych. Doskonale. dwadzieścia.
Wiecie co? To jeszcze tą... Yy... A to już była ta dwudziestka. Widzicie? Ja to muszę skreślić na tych zdrapkach, bo myślałam, że nie. Czyli mamy na razie dwadzieścia złotych i może byśmy sobie wykreślili jeszcze, myślę. Weźmiemy sobie, słuchajcie, kapsułkę. O. Weźmiemy sobie kapsułkę, wykreślimy sobie tutaj też kapsułeczkę jedną. Matko, jak ściągnę pierścień. Dobra. I to będzie ta, prawda? Tak. jedenaście. Tam co mieliśmy? dziewięć plus jedenaście plus znowu jedenaście. Na razie trzydzieści jeden. Jeszcze jedna kapsułka została. To ta z drugiej strony pewnie. Mhm. Wiecie co? Dokończmy sobie te kapsułeczki dzisiaj. Widzę, że parę złotych jeszcze mamy, to... A zobaczymy, czy tam się dzisiaj cofać będziemy. Do Grecji na przykład. Boże, jakiej Grecji? Do Polski. Wy to wiecie, ja jeszcze nie. Dwa złote. Czyli mam trzydzieści trzy. Dobra, tu już oficjalnie kapsułeczki są skończone, tylko trzeba wykreślić. A wychodzi mi, że jeszcze jedna powinna być. O nie. A, bo jest jeszcze jedna. Dobra, to dokończmy je. Faktycznie jest jeszcze jedna nierozwita. Nierozwinięta. Nierozwinięta brzmi trochę jak niedorozwinięta, więc nie idziemy w tą, w, <laughs> nie idziemy w ten kanał. Ja dzisiaj trochę dziwny humor mam chyba. Siedem. O, słuchajcie, no idealnie, czterdzieści złotych. I tak zostawimy. No i się wrócę jeszcze do tej Polski. Tamten binder, słuchajcie, z tymi tygodniówkami jest tak napchany, że w ogóle szok, więc ja tutaj, yy, zobaczmy, ile ja tu tych w piątek mam. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Tak, to, tak te czterdzieści wrzucimy. Najwyżej, jeśli tam trzeba będzie, to drobnych, to najwyżej się tutaj wrócę do tego bindera.
Yy, sto dziewięćdziesiąt jeden. Ale yy, chciałabym jak, najko- jak najszybciej ukończyć tamto wyzwanie i już na ten rok nie dorzucać. Dlatego, że tak jak mówię, w tamtym binderze już się tak y, gęsto zrobiło, że ja się po prostu obawiam, żeby on mi się nie popsuł najzwyczajniej w świecie. One duże, dużo zniosą, ale myślę, że też nie ma co przesadzać. A tymczasem ja się z-, tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną i co? Do zobaczenia, do kolejnego filmu, do kolejnej soboty na TikToku. A dla moich wszystkich widzów YouTube'owych widzę się z Wami już w poniedziałek. <laughs> Dzięki, że jesteście. Pa!